Upadek. W opowieści o upadku zwykle przewijają się zalane pustkowia i zarośnięte ruiny. Mówi się, że wydarzył się on wiele pokoleń temu, gdy niszczycielskie powodzie, wielkie pożary i potężne trzęsienia ziemi połączyły siły, aby oczyścić ziemię z jej mieszkańców. Przetrwały tylko nieliczne społeczności, choć po wielu latach ciemności i marności ich historie zlały się w jedność z legendami i kłamstwami. Chociaż większość świadectw tego, jak wyglądało życie przed upadkiem, zostało zniszczonych, część z nich przetrwała, dostarczając informacji o dawnym świecie. Tutaj, w rdzawym pasie, przemieszczające się piaskowe wydmy wiele lat temu przysypały miasto portowe Marano, tworząc naturalną kapsułę czasu, która jednocześnie zachwyca i zadziwia łupieżców. Uszanowani moi drodzy, ja nazywam się Kuba Kacprzak, to jest kanał Kulturosław i dziś chciałbym z wami porozmawiać o grze ARC Raiders, wydanej trzydziestego października przez Embark Studios. Ja grę ogrywam na P C z systemem Windows. Wyszła ona także na konsolę PlayStation pięć i Xbox Series X oraz S. No i słuchajcie, ja jestem w szoku, bo w dzisiejszych czasach, kiedy mamy głównie różnego rodzaju remake'i, remastery, kiedy trochę brakuje świeżości, jeśli chodzi o wydawane I P, ARC Raiders postanowiło zmienić naprawdę, naprawdę wiele. I już na samym początku należy zaznaczyć, że nie jest to klasyczne M M O shooter, tylko coś znacznie, znacznie więcej, ponieważ twórcy z Embark Studios postanowili zaoferować nam naprawdę złożoną mechanicznie rozgrywkę, rozgrywkę, która jest bardzo niejednoznaczna, która pozwala nam na naprawdę, naprawdę dużo. I chciałbym na początku skupić się właśnie na tychże mechanikach. Słuchajcie, kiedy usłyszałem o ARC Raiders po raz pierwszy, myślałem, no dobra, jest to zapewne strzelanka z perspektywą trzecioosobową, czyli będziemy biegać, strzelać do innych graczy i tyle. Natomiast okazuje się, że nie do końca. ARC Raiders prowadzi nas w świat post-apo, ale post-apo dość niezwykły, bowiem tutaj naprawdę czuć, że żyjemy w bardzo niebezpiecznych czasach. Czasach, które Kompletnie zmieniły struktury, kto jest panem, a kto jest zwierzyną. Mamy tutaj wiele nawiązań, choćby do Terminatora, trochę do Mad Maxa. To wszystko się bardzo fajnie miesza, ale to, co w tej grze mnie najbardziej urzekło, to to, ile mechanik mamy. Bo okej, możemy się strzelać, ale ta, to strzelanie nie dotyczy wyłącznie walki pomiędzy graczami. Oczywiście możemy grać w ten sposób, że będziemy polować na innych uczestników rozgrywki. Gra nam na to jak najbardziej pozwala, tylko od nas zależy, czy chcemy z kimś współpracować, czy może będziemy bardzo, bardzo źli i będziemy przeszkadzać każdemu, żeby łupić jego towary, bo tak naprawdę głównym wrogiem, hmm, głównego wroga tutaj tak naprawdę nie ma. Okej, są niby maszyny ARC, ale te maszyny są tylko jedną ze stron. Drugą stroną są tak zwani łupieżcy, łupieżcy, którzy wyruszają na powierzchnię, by zdobywać cenne materiały, by zdobywać towary, by przeprowadzać różnego rodzaju misje. I to, co na wstępie należy zaznaczyć, to to, jak bardzo, bardzo klimatyczna jest ta rozgrywka. Bo słuchajcie, tutaj nie możemy się nastawić tylko na jeden tryb. Mianowicie, jeśli chcemy polować na innych łupieżców, czyli innych graczy, oczywiście możemy to robić, ale musimy uważać, bowiem na niebie i na ziemi mamy pełno maszyn ARC, które chcą nas zniszczyć. I musimy sobie to wszystko dobrze zaplanować. Więc obok mechaniki strzelania, strzelania, które jest wykonane bardzo dobrze, bo mamy różne rodzaje broni, różne rodzaje amunicji, mamy także granaty, miny i możemy walczyć również wręcz, więc tak naprawdę tylko od nas zależy, w jaki sposób będziemy toczyć te walki. Ale musimy pamiętać o jednej rzeczy. Oczywiście ARC jest głównym wrogiem, ale to, czy my sami będziemy wrogami dla innych i czy inni będą wrogami dla nas, to już jest tylko i wyłącznie nasza indywidualna decyzja i to sprawia, że ten tytuł jest tak niezwykły. No bo zazwyczaj w strzelankach, okej, mamy deathmatche drużynowe, mamy zdobywanie flag, a tu wygląda to inaczej. I jak, kiedy startujemy z grą, musimy sobie zadać jedno pytanie. Na czym nam zależy w danej rundzie? I tutaj zaczyna się kolejny fenomenalny system w tej grze, czyli przygotowywanie się, robienie takich trochę buildów, które mają na celu pomóc nam w stylu gry, jaki będziemy preferować. Bowiem możemy stwierdzić, że chcemy skupić się wyłącznie na tym, by zebrać jak najwięcej różnych materiałów i skupimy się na odkrywaniu mapy. Okej, wtedy możemy pomyśleć, dobra, wezmę jedną broń, wezmę tylko jedną porcję amunicji do tej konkretnej broni, weźmiemy sobie lekką osłonę, weźmiemy sobie bandaż, doładowanie osłony i ruszamy. Ale musimy pamiętać, że nie możemy nikomu ufać i cały czas mamy tutaj takie lekkie napięcie, które powoduje, że hej, musimy uważać, bowiem jeden błąd może spowodować, że cała nasza wyprawa legnie w gruzach. I powiem wam, ja wielokrotnie miałem już taką sytuację, gdzie nazbierałem różnego rodzaju materiałów, już byłem taki, o fajnie, uda się. I na przykład na samym końcu dostawałem strzał w plecy nie od maszyny, ale od innego gracza, bowiem tutaj tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak przyjaźń. Tu jest ograniczone zaufanie, tu jest coś na zasadzie hej, nie strzelaj we mnie. Ba, raz nawet <laughs> miałem sytuację, kiedy pomimo tego, że ustaliliśmy z drugim graczem, że nie będziemy do siebie strzelać, to na koniec dostawałem od niego strzały w plecy i cudem udało mi się wrócić do bazy. Więc tutaj ten dreszczyk emocji jest cały czas i to powoduje, że ta gra jest naprawdę, naprawdę niezwykła. I te buildy są cholernie istotne, bo musimy nie tylko zarządzać ekwipunkiem, w którym miejsce jest ograniczone. Ba, mamy ograniczone miejsce nawet w naszej bazie. Musimy powiększać skrytkę, musimy rozwijać naszą bazę, nasz pokój, tak byśmy mogli sami z tych rzeczy, które zbierzemy, czy też odkupimy od handlarzy, tworzyć coraz to lepszy ekwipunek. Więc ARC Raiders jest grą złożoną i to jest przeogromna siła tego tytułu. Uważam, że naprawdę, naprawdę zrobiono tutaj coś wyjątkowego, coś, co może się podobać, bowiem nawet samo to, jak zwiedzamy mapę, jak przechodzimy daną rundę, zależy tylko i wyłącznie od nas. Chcemy się skradać? Nie ma problemu, możemy to robić. Chcemy jak najwięcej zabijać? Mamy do tego prawo. Chcemy przejść niepostrzeżenie? Proszę uprzejmie. Chcemy skupić się na wykonywaniu zadań, które są nam przydzielane? Też możemy to robić, ale nie ma czegoś takiego, że hej, musisz zrobić to, to i to. Nie. Możemy pobrać sobie zadania i potem po prostu grać. To, kiedy przejdziemy dane zadanie, nie ma znaczenia. I ta wolność sprawia, że świetnie to się wpisuje w ten klimat post-apo, bowiem to, co usłyszeliście na początku, tę przyczynę, dlaczego świat wygląda tak, a nie inaczej, znajdziecie to oczywiście w grze wśród całego zbioru kodeksu, który się znajduje. I muszę wam powiedzieć, że ja naprawdę dawno już nie czułem w żadnej grze tego typu, grze survivalowej, post-apo, takiego uczucia niepewności, a jednocześnie fascynacji, bo ta fascynacja do tego, żeby przełamywać jakby swoje obawy, jest czymś naprawdę, naprawdę świetnym. I nie ukrywam, że momentami miałem <laughs> nawet takie, kurczę, może jeszcze jedna runda. Już jestem zmęczony, już starczy, ale nie, jeszcze jedna runda, jeszcze spróbujmy. Może uda się znaleźć części do rozwoju naszego pokoju, czy też bazy. Może uda się wykonać poboczne zadania, może uda się wbić kolejną rangę, kolejny level. Tu wszystko nastawione jest na to, by grać, grać i jeszcze raz grać, bowiem też to, co jest wyjątkowe, to to, że każde wyjście na powierzchnię, no bo yy, fabularne miasto, które, w którym się znajdujemy i w którym jest nasza baza, znajduje się głęboko pod ziemią. My za każdym razem wychodzimy na powierzchnię i mu- musimy pamiętać, że każda rozgrywka będzie inna, bo nie mamy pojęcia, co nas spotka. I to jest genialne, że nie mamy tu tylko i wyłącznie idź, zastrzel, zbierz, wróć. Nie, my możemy mieć dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu przyjemną, luźną rozgrywkę i w momencie, w którym już wzywamy windę, która ma nas zabrać z powrotem ze wszystkimi naszymi łupami, nagle się okazuje, że y, znajduje nas y, wroga maszyna ARK albo inny gracz postanowi y, zabrać nam wszystko. I uwierzcie mi, ten moment, kiedy już ledwo żyjecie, bo kiedy pasek naszego zdrowia spadnie do zera, to nie umieramy od razu. Jest jeszcze taki moment, w którym możemy się czołgać. Jeśli jesteśmy blisko powrotu do bazy, możemy jeszcze ledwo żywi wrócić. I powiem wam, naprawdę wychodzą z tego czasami spektakularne akcje. I wow, jak to dobrze ze sobą wszystko współgra. Więc ta gra nie powoduje nudy. To nie jest tak jak w klasycznych strzelankach, że okej, no mamy znane mapy i ciągle dzieje się to samo, czyli strzelanie, strzelanie, strzelanie. Nie, tutaj za każdym razem Musimy kombinować, musimy mieć plan działania. Wyjście na powierzchnię tak po prostu, okej, jest możliwe, ale jeśli będziemy błąkać się po mapie, to nagle się okaże, że brakuje nam czasu, bo bycie na powierzchni jest ograniczone czasowo, co też gra dużą rolę. Jesteśmy nawet informowani, hej, zostało dziesięć minut, zostało pięć minut. Niektóre windy zamykają się wcześniej, więc musimy bardzo dobrze zaplanować, co chcemy zrobić. Tym bardziej, że wyjście na powierzchnię zawsze odbywa się w różnych miejscach. To nie jest tak, że jesteśmy wysadzani zawsze w tym samym konkretnym miejscu. Nie. Więc kiedy wychodzimy, musimy sobie kliknąć w mapę i narys- rozrysować w głowie plan. Plan, który będzie nam przyświecać przez całą rozgrywkę. Na zasadzie, ok, pójdę tutaj, bo bardziej potrzebuję części elektronicznych. Zbiorę ile się da i okej, tutaj jest właz, mam klucz do tego włazu, więc mogę sobie w ten sposób zaplanować całą akcję w ten sposób, by zrobić to jak najefektywniej. No ale mówię, nawet jeśli mamy bardzo dobry plan, to niekoniecznie musi się on udać. I też fajne jest to, że możemy mieć własny zespół, możemy grać w duecie, możemy grać w tercecie i to jest też fajne, że maksymalnie możemy grać w trzy osoby w jednej ekipie, ale to też nie daje nam gwarancji sukcesu. Pamiętam taką sytuację, nie byłem z nikim w ekipie, ale spotkałem dwóch innych graczy i stwierdziliśmy, ok, walczymy przeciwko jednej maszynie i już nam szło świetnie, już byliśmy prawie u celu, już ta maszyna ledwo dychała, co się okazało, nagle pojawił się czwarty gracz i strzelił nam wszystkim w plecy. I przegraliśmy, pomimo tego, że byliśmy blisko sukcesu. Więc grając w ARC Raiders musimy pamiętać o tym, że nic nie jest pewne. Też parę słów wypada powiedzieć o fabule. Fabuła jest bardzo prosta. My tworzymy własnego łupieżcę, kobietę bądź mężczyznę. Powiem wam szczerze, trochę żałuję, że ten system tworzenia postaci nie jest zbyt rozbudowany. Mam nadzieję, że z czasem będą dodawane kolejne opcje. Też ciekawostką jest to, że za zdobywane punkty renomy możemy sobie kupować nowe stroje, na przykład też nowe farbowanie twarzy w, w jakieś ochronne barwy. Możemy dokupywać akcesoria wizualne do naszego stroju i to jest bardzo spoko, bo nie wymusza na nas takiego pay to win. Tu tego pay to win nie ma. Oczywiście możemy sobie kupować za realną gotówkę monety, ale te monety możemy przeznaczyć tylko i wyłącznie na stroje. Nie ma tu czegoś takiego, że hej, zapłać trzysta złotych, żeby awansować od razu na tam powiedzmy pięćdziesiąty, sześćdziesiąty level i to się chwali. To jest bardzo, bardzo fajne. Też to, że nie ma takiego przymusu, hej, chcesz coś zrobić, no to fajnie by było, żebyś dopłacił. Nie, tutaj po prostu możemy albo kupić podstawową wersję gry, albo wersję deluxe. Ja takową posiadam i dzięki temu mamy trochę tych wirtualnych monet na wizualne dodatki, albo po prostu możemy sobie grać tak jak jest i skupić się tylko i wyłącznie na tej esencji gry, która jest naprawdę, naprawdę wyjątkowa. I tak jak widzicie na załączonym obrazku, to co się dzieje podczas grania sprawia, że my cały czas kombinujemy, my cały czas mamy trochę tę niepewność. My nie jesteśmy tutaj hardkorami i to też jest super. My jesteśmy jednocześnie predatorem, ale i zwierzyną i dzięki temu możemy naprawdę świetnie się bawić. Gra jest także przepiękna graficznie. Powiem wam, że ja gram na maksymalnych ustawieniach i no zachwyca, zachwyca to, jak to jest płynna gra. Okej, zdarzają się ewentualne bugi raz na jakiś czas. Dwukrotnie gra mi się wykrzaczyła całkowicie, ale co dobre, bo raz gra wykrzaczyła mi się w momencie, kiedy wracałem do bazy i trochę się bałem, że może być problem z tym, że nie zapisze mi tego jako sukces. Natomiast udało się, było dobrze. Ja się bardzo ucieszyłem, że nie straciłem tego, co udało mi się zdobyć. Czasami zdarzy się gdzieś zaklinować, ale słuchajcie, to jest duża gra. To jest bardzo duża gra, to jest gra złożona i mam wrażenie, że jak na taką skalę, to chodzi ona naprawdę znakomicie. Jest też przyjemne udźwiękowienie i właśnie dźwięk, bo o tym bym zapomniał. Słuchajcie, jak będziecie grać, to polecam granie na słuchawkach, żeby słyszeć, co się dzieje wokół was, bo to też jest ważne. Dźwięk jest jedną z mechanik w tej grze. Jeśli usłyszycie, że piętro wyżej ktoś biegnie, to już macie takie ok, trzeba się przygotować, bo nie wiadomo, na kogo trafimy. Czy ten łupieżca będzie przyjazny i powie hey, don't shoot, czy może jednak stwierdzi dobra, dawaj, dawaj wszystko, co masz. A te pojedynki strzeleckie bywają naprawdę imponujące, więc słuchajcie, ja z mojej strony polecam, bardzo, bardzo polecam grać w ARC Raiders. Jest to gra naprawdę świetna, gra świeża, gra, która daje mnóstwo frajdy i to, co mówiłem, jest takie uczucie jeszcze jednej rundy, jeszcze jednej próby. A może uda się zrobić to, a może znajdziemy coś fajniejszego. Całe to zarządzanie ekwipunkiem, może to sprzedać, żeby mieć coś innego, a może pójść do handlarza, a może odłożyć, żeby rozwinąć bronię, rozwinąć wszystkie stoły w naszym pokoju per bazie, żeby móc samemu efektywniej i szybciej i taniej yy, tworzyć niezbędny do działania sprzęt. I jaki sprzęt chcemy tworzyć? Chcemy być łupieżcą nastawionym tylko na łup? Okej, musimy mieć dużo miejsca w naszym plecaku. Ale jeśli dużo miejsca w naszym plecaku, to czy chcemy wziąć broń? Yy, czy skupimy się może właśnie na tym, żeby mieć jak najbardziej efektywną, mocną broń? A jeśli broń, to czy chcemy bardziej strzelać z dystansu, czy może chcemy strzelać z bliższej odległości? Chcemy działać po cichu, czy nie boimy się tego, że yy, dźwięk strzału, yy, przepraszam za yy, <laughs> chwilowe zatrzymanie się, czy dźwięk strzału spowoduje, że usłyszą nas maszyny? No to wszystko jest tak niebywałe, że chce się w to grać. I ja mam nadzieję, że więcej yy, firm produkujących gry pójdzie w tę stronę, bo tak jak mówię, mi bardzo brakowało takiego klimatu niepewności, bo zazwyczaj grając w ten survival my jesteśmy sami, naszym rywalem jest, nie wiem, natura, zwierzęta, czy po prostu inni gracze, ale nigdy nie ma czegoś takiego, że musimy się skupiać na wszystkim, że wszystko jest zagrożeniem, bo zagrożeniem mogą być warunki pogodowe, bo zagrożeniem są maszyny ARC, bo zagrożeniem mogą być inni gracze, czy choćby upływający czas. Dlatego warto w tę grę zagrać, co bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. Moi drodzy, na sam koniec chciałbym Wam serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze, to, że udzielacie się w, na moich social mediach. Przypominam także o tym, że wystartowałem z kanałem na Twitchu. Jesteśmy już po pierwszym streamie z Battlefielda sześć i wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za udział. I taka szybka wiadomość, już jutro, czyli w sobotę piętnastego listopada o godzinie dwudziestej kolejny stream właśnie z ARC Raiders. Zapraszam na niego bardzo, bardzo serdecznie. No i słuchajcie, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że podzielicie się swoimi opiniami na temat ARC Raiders, jeśli graliście, a jeśli nie, to mam nadzieję, że trochę Was ten materiał do tego przekona. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Do następnego razu. Hej!